Prawda, oskarżyć i dać powód do skazania na śmierć. I wtedy staje arcykapłan i zadaje mu pytanie. To pytanie po hebrajsku, tak jak Ewangelie je przekazują po grecku, brzmiało: Atta Mashiach ben Baruch. Cztery słowa i w tych słowach jest wszystko. Atta, ty, Mashiach, tyś Mesjaszem, ben Baruch, synem błogosławionego. I wtedy po raz pierwszy Jezus, który stronił od tego, by mówić o swojej mesjańskiej godności, bo zawsze chcieliby go obwołać królem i żądali cudów, ten jeden, jedyny raz Jezus mówi: ja jestem. I wtedy arcykapłan rozrywa szaty i mówi: zbluźnił. Na cóż nam jeszcze potrzeba świadków? To jest kluczowy moment życia Jezusa i przesłuchania Jezusa. Mianowicie Jezus zostaje skazany na śmierć z powodu swojej mesjańskiej deklaracji. Atta Mashiach ben Baruch. I w tych słowach było wszystko. Otóż to przesłuchanie przed Sanhedrynem jest przedstawione tutaj w taki sposób obrazowy. Tu muszę Państwu powiedzieć, że to drewniane przepierzenie zostało dodane kilkanaście lat temu. Wcześniej to jest kościół francuski, znaczy pod opieką francuskich asumpcjonistów, pod tym wizerunkiem był napis po francusku Tous les jugeront dans le mort. A wszyscy go osądzili, winien jest śmierci. Napis jest wyjęty z Ewangelii, ale uznano, że to jest napis, który ma wydźwięk antyżydowski, antyjudaistyczny, wobec tego napis zakryto.
I dzisiaj, patrząc na to wyobrażenie, tego napisu nie widzimy. Proszę Państwa, takie cenzurowanie Ewangelii, ono jest bardzo częste, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, a ostatnio przenosi się również do Europy. Także i w Polsce zaczynają się pojawiać specjaliści, którzy chcieliby Ewangelię trochę przeczesać. A więc tak, żeby z Ewangelii nic nie wynikało, żeby nie wynikało, kto jest winien śmierci Jezusa, ani kto go skazał na śmierć, tylko żeby to wszystko było jakieś takie okrągłe i politycznie poprawne. Więc mamy tutaj nawiązanie do tego epizodu. Tu oczywiście, kiedy Jezus był przesłuchiwany, to mamy nawiązanie do Piotra. Gdy Jezus był przesłuchiwany, wtedy podchodzi do Piotra, który grzał się przy ognisku. To był początek wiosny, wieczory są chłodne. Grzał się przy ognisku, podchodzi kobieta i mówi: i ty byłeś jednym z nich. Kobiety mają lepszą pamięć wzrokową niż mężczyźni. Szybciej rozpoznają. Piotr mówi: kobieto, co ty mówisz? Nie znam go. Tam na zewnątrz, kiedy potem wyjdziemy, będziemy wracali z powrotem, to zobaczą Państwo taki pomnik, taką podobiznę, znaczy wykonano takie figury Piotra i tej kobiety i niżej napisane po łacinie non novi illum. Nie znam go. Potem przychodzi ktoś inny i mówi do Piotra: i ty byłeś jednym z nich. Mówi: człowieku, nie wiem, o czym mówisz. I wreszcie po trzecie przychodzi jakiś mężczyzna i mówi tak: i ty jesteś jednym z nich, bo nawet mowa twoja cię zdradza. Co to znaczy mowa twoja cię zdradza? Piotr był rybakiem, pochodził z nad jeziora Galilejskiego, z Galilei. Tam mówiono innym dialektem niż tutaj. To tak jak Polska jest zróżnicowana. Inaczej mówią górale, inaczej mówią Kaszubi, inaczej w Kurpie, inaczej na Podlasiu. I możemy dość łatwo poznać, tak jakby ktoś przyjechał do Warszawy, załóżmy z Hajnówki, i rozmawiamy z nim, słyszymy ten, prawda, ten taki specyficzny dialekt, mówimy: oj, pan to chyba z Hajnówki. On: w żadnym wypadku. <laughs> Więc jego wypieranie się nie ma. I to samo było z Piotrem. I gdy Piotr po raz trzeci się wyparł, wtedy kogut zapiał i przypomniał sobie Piotr słowa Pana: zanim kogut dwa razy zapieje, ty trzy razy się mnie wyprzesz. Wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał. I ten płacz Piotra był początkiem jego nawrócenia. Jezus zobaczył ten płacz Piotra, a Piotr Jezusa i w tym spojrzeniu było przebaczenie. I ten sam Piotr, mówiliśmy o tym, nad Jeziorem Galilejskim, po tym trzykrotnym wyparciu, słyszy trzy razy pytanie, czy ty mnie miłujesz? I tego samego Piotra mamy na dole przedstawionego tutaj już jako następca Chrystusa, jako namiestnik Chrystusa, a zastępca Chrystusa na ziemi. Proszę Państwa, ta droga, którą tutaj mamy przedstawioną, to jest droga nawrócenia i nieustannego nawracania się. Gdybyśmy policzyli w Ewangelii, ileż razy Piotr nawracał się do Chrystusa, ileż razy musiał cofnąć się z tej drogi, którą obrał, to jest tego co najmniej kilka razy. I tak bywa w życiu wielu ludzi, że udziałem wielu ludzi jest nawrócenie, a właściwie nieustanne nawracanie się. Dlatego nigdy nie wolno nikogo przekreślać. Każdemu człowiekowi trzeba otwierać drzwi do Bożego miłosierdzia. Ale jest również w Kościele od samego początku droga niewinności. Ta droga jest ukazana tutaj. Mamy u góry wyobrażenie ostatniej wieczerzy, ustanowienia Eucharystii, bo Eucharystia jest pokarmem niewinności. Mamy niżej wyobrażenie świętego Jana, autora Ewangelii i Apokalipsy, który tu wyobrażony jest na wyspie Patmos, już jako człowiek bardzo posunięty w latach, stary, z tekstem Apokalipsy. I życie świętego Jana to było życie niewinne. On jedyny spośród apostołów zmarł śmiercią naturalną, jako wyznawca, a nie jako męczennik. Tutaj taka ciekawostka, skoro mamy chwilę czasu i skoro jest cicho. Otóż, proszę Państwa, o świętym Janie możemy wnioskować z Ewangelii. Będziemy dzisiaj na Kalwarii i wiemy, że u stóp krzyża stała matka Jezusa i siostra matki Jego Maria Magdalena i Maria żona Kleofasa i Jan. Jak to było możliwe, że Jan stał u stóp krzyża i nikt go nie ruszał, nikt go nie prześladował? Pozostali apostołowie uciekli, bo się bali kary, jaka może ich spotkać, współudziału w losie Jezusa, a Jan nie.
Otóż w moim przekonaniu, tak jak ja to widzę, działo się tak dlatego, ponieważ Jan był jeszcze niepełnoletni. Nie miał 13 lat. Do dnia dzisiejszego w żydowskim prawie pełnoletnim jest chłopiec, który ma 13 lat i przechodzi obrzęd bar micwa, i pełnoletnią jest dziewczynka, która ma 12 lat i może przechodzić obrzęd bat micwa. Mówię, nie przechodzi, tylko może przechodzić. Więc 12-letnia dziewczynka i 13-letni chłopiec mogą się pobrać. Otóż to, że dzisiaj to inaczej wygląda w Izraelu, to jest jasne. Ale tam, gdzie byli Żydzi orientalni, wschodni, w takich krajach jak Jemen, w krajach północnej Afryki, to już takie małżeństwa się zdarzały, nawet były na porządku dziennym. Niekoniecznie od razu, prawda, osiągnął 13 lat, ale teoretycznie i praktycznie to się działo. Więc wracamy. Jan był pod krzyżem, bo nie miał jeszcze tych 13 lat, wobec tego nic mu nikt nie mógł zrobić. Poszedł za Jezusem, kiedy miał lat 11, 12, to był w wieku naszej Mai. I dlatego Pan Jezus traktował go inaczej, bo na ostatniej wieczerzy on oparł się o Jezusa, był najmłodszym z apostołów, takim Beniaminkiem, pupilkiem i na tej drodze niewinności pozostał do końca życia. Droga nawrócenia i droga niewinności. Tutaj mamy jeszcze nawiązanie do nawrócenia. Mamy tu, proszę Państwa, przedstawione postacie trzech ludzi, którzy przeżyli bardzo silne nawrócenie, bardzo mocne nawrócenie. Ten w środku to jest święty Dyzma, dobry łotr. Dobry łotr to jest patron mężczyzn. Natomiast po tej stronie mamy wyobrażenie trzech występnych kobiet, które też się nawróciły. W środku Maria Magdalena. Maria Magdalena to jest patronka kobiet. Jedne naśladują ją przed nawróceniem, a drugie po. Każda w niej coś znajdzie. Więc i mamy jeszcze jeden wizerunek. Mamy tutaj, proszę popatrzeć, bardzo osobliwy wizerunek Najświętszej Maryi Panny. Dlaczego osobliwy?
Na tronie.
Bo? No, odważnie.
Na tronie.
Widzieliście warkocze?
Kiedyś Maryję z warkoczami? Nie. Nie. A tu jest. Otóż, proszę Państwa, ten kościół był budowany w latach 20. i 30., czyli kiedy ustało panowanie tureckie i mandat brytyjski był bardzo luźny. I w okresie II wojny światowej tutaj dotarli Polacy. Między innymi i żołnierze, i harcerze, i harcerki. Stąd wyruszyli później, w tym kościele się modlili, stąd wyruszyli później do Afryki Północnej pod Tobruk, potem na Monte Cassino i tak dalej. Tu jeden z panów opowiada historię właśnie harcerzy, którzy tutaj byli. I tutaj była też, przychodziła do tego kościoła Polka pochodząca z Kresów, która trafiła tu z Syberii. Była bardzo piękną dziewczyną i tak jak nasze dziewczyny te wschodnie, kresowe, miała warkocze. W tym czasie akurat ozdabiano ten kościół. Jeden z zakonników, artysta, był odpowiedzialny za ozdabianie tego kościoła. I ta dziewczyna mu się bardzo podobała. I w związku z tym dał Maryi jej warkocze. Kiedy skończył swoją robotę i Francuzi zobaczyli Maryję z warkoczami, zaczęli mu robić wymówki, ale on jak Piłat, co napisał, napisałem, co namalował, namalował. Chcieliście, powierzyliście, zrobiłem. I została Maryja z warkoczami. Ta dziewczyna stąd wyjechała do Wielkiej Brytanii i przyjeżdżała tutaj z wielkim sentymentem, tam wyszła za mąż, mieszkała w Edynburgu, a więc w Szkocji, wyszła za mąż, przyjeżdżała tutaj i zmarła w latach 90. Tam w Edynburgu, ale pozostały tutaj jej warkocze. Więc mamy bardzo osobliwy kościół, mamy tutaj również Najświętszy Sakrament. Zanim pójdziemy dalej.